Przygotowania do Światowych Dni Młodzieży już tak naprawdę trwały od stycznia i to w sumie szło etapowo, ponieważ od razu były i przygotowania do Światowych Dni Młodzieży, i do Tour de Pologne. Spotykaliśmy się cyklicznie raz w miesiącu, ustalaliśmy schemat działania, no i dzisiaj mamy tego efekt po prostu końcowy.
Efekt, który mogą również podziwiać przybyli pielgrzymi, 308 w samych Tarnowskich Górach, a w sumie 550 w całym powiecie tarnogórskim. Wszyscy przybyli specjalnie na Światowe Dni Młodzieży.
Hi, why did you want to come here on World Youth Days?
Yeah, because I think this is a really inspiring movement of the church for us young people.
The experience that all the young people have to should live is experience with God, with our friends.
Współorganizatorem Światowych Dni Młodzieży w Tarnowskich Górach było Tarnogórskie Stowarzyszenie Uniwersytet Trzeciego Wieku, które wygrało ogłoszony przez gminę Tarnowskie Góry konkurs dla organizacji pozarządowych na zorganizowanie pobytu uczestników Światowych Dni Młodzieży w naszym mieście. Dla pielgrzymów przygotowano sporo atrakcji, udział we wspólnej modlitwie, warsztatach plastycznych, zajęciach sportowych i koncertach na tarnogórskim rynku, a także zwiedzania miasta i okolic.
Mina de Plata.
Silver.
Silver.
Yes.
Pielgrzymom również dwukrotnie i to zupełnie spontanicznie udostępniono scenę, między innymi zespołowi z Nigerii. Miejsca ustąpił młodzieżowy zespół Beneregesz z parafii świętych apostołów Piotra i Pawła.
Błogo bardzo sławił będę ten dzień, kiedy na nowo się narodzę.
Pielgrzymi z Afryki swoją energią i radością bardzo szybko zarazili zebraną publiczność. Nad prawidłowym przebiegiem wydarzenia oraz bezpieczeństwem czuwało spore grono wolontariuszy, zarówno z diecezji gliwickiej, jak i ze strony Urzędu Miasta.
Powiem szczerze, że tu ciężko jest mówić o tym, jak my żeśmy się zaangażowali, bardziej teraz korzystamy. Ja w ogóle nie czuję, że my się gdzieś angażujemy fizycznie, tylko bardziej korzystamy z tego, co mamy od nich. Po prostu uczymy się innej kultury, innego postrzegania świata.
Pielgrzymi m.in. z Nigerii, Słowenii, Czech, Indii, Boliwii, Panamy i Węgier. Każdy z nich znalazł swój dom w powiecie tarnogórskim. Z tej licznej grupy tarnogórzanie gościli mieszkańców Czech, Nigerii i Panamy.
Zaprosiliśmy do siebie dwie dziewczyny, ponieważ ja często wyjeżdżałem w ramach spotkań młodzieży Taizé, jeździłem po całej Europie i teraz chciałem się troszkę odwdzięczyć, pokazać, jak żyje się w Polsce.
Poznać nowe osoby, zobaczyć, jak żyją inni, jak żyją Panamczycy. Możemy sobie porozmawiać, na szczęście znają angielski, więc nie ma problemu z dogadywaniem się. Opowiadają, jak to u nich się żyje, co jedzą, co robią na co dzień, czym się zajmują. Jedna z nich chodzi do szkoły, druga jest studentką. My troszeczkę opowiadamy o Polsce, o tym, jak u nas wygląda.
The people here is so lovely and makes you feel comfortable.
A happy experience to me that the people treat me like this.
It's like to have our own family here in Poland. It's like that because inclusive we call them father and mother.
Uh-huh. <laughs> Yes.
<laughs> Yeah, <laughs> we call them and brothers, and we have sister here.
Yes. Yes.
<laughs> Yeah.
I znasz 100 mądrych rad, co drogę w świat wybierać radzą.